Siemanko, jesteśmy w Tesli, proszę bardzo. I zrobimy dzisiaj wyścig mały. <laughs>
Gotowi? Raz, dwa, trzy.
Uhu! <laughs> Fajnie, ty! Jest spoko, spoko jest. A, mina uchachana.
Na początku nie miał szans, potem nas dognał.
No, no, no. No, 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 ale dobre. O kurde, Tesla. Uuu! A, ale idzie. Ale idzie samochód. Super.
Dostał! <laughs>
Ale na początku nie miał szans.
Dzień dobry.
No. Siemaneczko, dzisiaj pokażemy wam bardzo nietypowy wyścig, gruby wyścig. Wyścig Tesli, jednego z najszybszych sterowanych samochodów.
No słuchajcie, zaraz ruszamy wyścig Felony versus Tesla. Jedziemy. Troszkę sfalstartował, ale Felony tutaj stawiam. <laughs> No troszkę sfalstartowaliśmy Felony, ale no <laughs> było fajnie, było fajnie. Chyba jeszcze zrobimy jedno podejście. Mamy gorącą drugą rundę naszych wyścigów. Równo poszli, Felony na końcu chyba już wyrwał. <laughs> No, za drugim razem runda była wyrównana, także spoko, spoko. Adrian, jak tam?
Nie no, spoko, faza jest, nie?
I co, jak się czujesz?
Normalnie w sumie, jak jeszcze kolega tu przywiezie Tesla, to się może będę czuł inaczej, nie?
<laughs>
Ale nasz elektryk przodem, górą.
Który z was gada dzisiaj? Także no co, mniejszy samochód wygrał, w sumie waga wrogiem przyspieszenia.
Dokładnie, słuchajcie, koniecznie zapraszam Was do głosowania na budżet obywatelski projekt M28. To będzie pierwszy na Podlasiu tor modelarski w Białymstoku.
Będzie ogień! A Tesla to co?
Będzie ogień!
A Tesla musi trochę popracować jeszcze, żeby dorównać chłopakom. Pozdrawiam.
<laughs>